Dobra, słuchajcie widzowie, ja wiem, że część z was no ani nie chodzi na żadne sztuki walki, jakaś Krav Maga, samoobrona jest wam obca. E, więc dzisiaj wam pokażę, zrobię wam taki tutorial, szybkie przeszkolenie z tego, e, jak wygrać każdą solówkę. Wyobraźcie sobie taką typową sytuację, idziecie po mieście, idzie jakiś kark, widać, że już, już cię mierzy wzrokiem, jest, jest na przykład z Łodzi, bo w Łodzi każdy każdego tak mierzy wzrokiem. E, no i idzie, ja ci mówię, co się kurwa gapisz? No i to, to co, pomimo, że jesteś mniejszy, że powiedzmy jesteś niedoświadczony, to nadal możesz wyjść z założenia, a co mi kurwa zrobi? I powiedzieć mu, no co kurwa cwelu, solo? To, to jest miód na uszy właśnie tego patusa i ruszy na ciebie, ruszy na ciebie. I teraz jest tak, albo ruszy na ciebie tak na pełnej bujance, bo jest taka opcja, albo powiedzmy coś tam liznął, yy, ruszy do ciebie z gardą i będzie chciał za chwilę, za chwilę ciosy wyprowadzać. Musisz zachować dystans około yy, trzech metrów, około trzech metrów, żeby też nie było za dobrze. I nagle robisz sytuację, która odwraca losy konfliktu. Robisz tak, tak, wyciągasz gaz na niedźwiedzie i w momencie, kiedy chłop cię raszuje, pewnym na wykroku, pewnym ruchem pacyfikujesz oponenta. Rzucasz, rozpylasz mu, teraz akurat gaz żelowy, bo wziąłem tutaj taką poprawkę, wziąłem taką poprawkę, że być może mm, solówka może się odbywać pod wiatr i w momencie, kiedy rozpylisz gaz, dostaniesz tym gazem w twarz. No i tak szczerze sam siebie znokautowałeś. W momencie, kiedy go traficie, no to wiadomo, że cała fiołka leci mu na mordę. Podbiegacie szybko. Trzy buty w schaby. Trzy buty w schaby. Chłop tam wije się z bólu. Spadacie na niego jak chuj na mariolę. Jeszcze dwa razy. Dwa razy w brzuch, dwa razy w głowę. Dwa razy w brzuch, dwa razy w głowę. Jak mnie będziecie kiedyś chcieli tak spacyfikować, jestem odporny na dwadzieścia miliony sko sko skowili, więc y, gaz na niedźwiedzie mnie nie położy. No i w momencie, jak już mamy go znokautowanego, obitego, zabieramy portfel, telefon, klucze. Yy, tylko nie jesteśmy kurwami. Patrzymy, co to za telefon. Jeśli to jest iPhone, do niczego ci się nie przyda. Oddajesz, możesz mu rozbić. Jak to jest Huawei, ogólnie telefony to są takie kontrowersyjne, ale możecie na przykład sprawdzić, pośmiać się, zrobić sobie selfie z nim. Yy, klucze wyrzucamy w siną dal, nie będziemy nikomu na chatę wchodzić, chodzi o to, żeby go wkurwić. Z portfela zabieramy pieniądze, zostawiamy dokumenty i kolejna solówka wygrana. Ja w ten sposób wygrałem czternaście solówek w zeszłym tygodniu. Ogólnie chodzę po Wrocławiu, yy, spinam się do każdego, teraz już w sumie ja, to, to nie jest tak, że teraz mnie zaczepiają, popychają, tylko mówię, co kurwa, co, solo? No to solo. I tutaj ważne jest też, żeby mieć na przykład koszulkę. Polecam koszulkę seven more seven, bo jest idealnie długa, żeby zasłonić gaz. Piszcie w komentarzu, jak idą wam po tym poradniku wasze bójki na mieście.